Że sprawa...
Ale nie.
Nie, a otóż nie.
To są właśnie te tematy na off-topic.
Chodziła.
Jeżeli się zastanawiasz, czy mieć psa, czy nie mieć psa, odpowiedź jest...
Fajny gest. Bardzo podoba mi się patrzenie na takie jednostki. Szczególnie, że
Jest szantażowany. I co robi policja?
żona ci się puszcza, mówiąc wprost, a potem walczysz w sądzie, żeby udowodnić, że... No i jest. I to po prostu kabel jest wadliwy.
Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
Kto cię stracił? Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz.
Dzień dobry wieczór, cześć.
Dzień dobry. Dobry wieczór.
Happy News, czyli dobre wiadomości każdego tygodnia w niedzielę o 18:00.
Tak jest.
Szybko, krótko, na temat.
Dynamicznie. Pytanie proste. Pytanie proste. Czy kiedyś sprowadziłeś jakieś zwierzę do domu, takie potrzebujące?
Takie z ulicy, że w sensie?
Na przykład takie se.
Nie, chyba nie.
A mi się zdarzyło parę razy. Tak jak na przykład tej pani, tu, którą tutaj masz. Pamiętajcie, że nie każde zwierzę, które jest gdzieś zabłąkane, one potrzebuje waszej pomocy. Te niekoniecznie potrzebowało, przynajmniej wygląda na takie niezadowolone troszkę. Ale ja nie o tym kocie, tylko chciałem o innym kocie.
Okej.
Otóż, czy słyszałeś o rudzielcu z Gdańska?
Nie.
Ja też nie. Okazało się, że on już egzystował i prowadził swoją działalność taką prospołeczną, można powiedzieć, za czasów naszego programu, ale nie widziałem o nim wcześniej. I to się okazuje. Otóż w Gdańsku kot Rysiu, który był ratowany jak miał 2 tygodnie, to jest bardzo mało na kota. 2 tygodnie to jeszcze kot nie jest w pełni ukształtowany, jeszcze powinien być z matką, no ale gdzieś tam był w śmietniku znaleziony, oddany do schroniska, ze schroniska zabrany. No i co się okazało? Że Rysiu, bo tak ma na imię, tak się nauczył żyć w swoim stadzie, że panią Patrycję każdego dnia odprowadza na pociąg. Właściwie odprowadzał na pociąg. Codziennie rano... Co? Nie, przeprowadzili się, spokojnie. <laughs> Nie lękaj się, młody człowieku. Więc codziennie Rysiu wychodził z nimi do z domu do peronu, czekał aż wejdą i wracał. Po prostu. Taka rutyna.
Just odprowadza.
Więc mieliśmy już kota Gacka, mieliśmy ostatnio psa Bubę. Teraz dochodzi do tej całej elitarnej ferajny Rysiu. I teraz Rysiu jest już tam znany, już pasażerowie go znają, wiedzą, że Rysiu zawsze przychodził i tak dalej. I niby taka historia błaha, no miła, sympatyczna, ale błaha. Okazuje się, że sprawa...
Ale nie.
Nie, otóż nie. Sprawa poszła na tyle wiralowo, bo też poszła nawet do zagranicznych mediów, że ktoś pomyślał...
Tam jest Richard pewnie.
Richard. <laughs> To tak trochę, taka trochę historia, jak z Richardem albo jak o psie, który jeździł koleją. Ale ktoś pomyślał sobie, że Rysiowi się należy pomnik. I jedna ze studentek Akademii Sztuk Pięknych, konkretnie Blanka Kamińska, stworzyła taką rzeźbę.
Blanka Kamińska to znana osoba.
Tak? Ja akurat nie znałem, to czy znam i Blank... Może to jest inna niż myślisz, tak mi się wydaje.
Może tak być.
Możliwe, <laughs> możliwe. Ale znana, okej.
Znana, bo zrobiła... Ale to jest ta, co zrobiła pomnik Rysia?
Nie, <laughs> Ta sama.
<laughs> No co, stary?
Blanka, że znamy cię, wygłupiamy się oczywiście, że znamy. Także zobacz sobie, jak wygląda ten pomnik. Nie wiem, czy dotarłeś do tego w artykule, ale jest mega fajny, naprawdę mega fajny pomnik.
Nie, bo strasznie długi artykuł.
Także gratulacje, bardzo mi się podoba.
<laughs> Jestem geniuszem.
Co?
Bo ja przeglądam swój artykuł, który mam za chwilę i <laughs> lecę do końca, się nie ma nigdzie ten pomnik. No widzę, no. Bardzo ładny.
Tak, także
Richard. Richard. Bardzo ładny.
Rysiu. W każdym razie fajna.
Bo Zbyszek i Zbigniew to jest to samo imię, prawda?
Tak, fajna historia. Rysiu lubił odprowadzać, ale jeżeli macie zwierzaka, który jest za szybko odebrany od matki, to często on ma takie jakieś swoje dziwne zachowania, są jakieś takie nawet zaburzenia, chodzi na pociąg, ale ja miałem to samo, ja miałem moją Laśkę, to był kotka czarna, którą też wziąłem, wtedy nie wiedziałem, że za młoda, ale po prostu pani mi ją dała w takim, nie wiem ile miała też parę tygodni i ona z kolei też była bardzo, bardzo przywiązana do mnie, nie pauzuj, na tyle, że wychodziliśmy na spacer i była na moim ramieniu sobie na przykład przez spacer
Chodzi na pociąg. To są właśnie te tematy na off-topic.
chodziła ze mną na spacery, będąc na ramieniu, także to było fajne.
Super.
Dobrze, jaki masz dla mnie news?
No już masz go na grupie. Posiadanie psa obniża ryzyko śmierci w dłuższym okresie czasu.
No to wiedziałem akurat.
Przebadano, słuchajcie, bardzo, bardzo dużą grupę 4 milionów osób w ciągu 70 lat, czyli bardzo taka naprawdę grupa no, mogąca być uznać za grupę, która jest faktycznie warta do wzięcia pod uwagę, że badania na takiej grupie są faktycznie prawdziwe i można wyciągnąć z nich sensowne wnioski. No i co się okazuje? Posiadanie psa zwiększa aktywność fizyczną. Często pies zmusza albo zachęca do spacerów, do tego, żeby z nim wychodzić. Więc już sam fakt tego, że trzeba się więcej ruszać, skutkuje o prawie 35% zmniejszenie ryzyka śmierci w wyniku zawału serca chociażby, niż w przypadku osób, które psa nie mają. Dzieci, które wychowują się z psami, również są bardziej aktywne, uczestniczą bardziej spontanicznie w różnego rodzaju
Ja googluję twojego newsa. No.
zabawach w porównaniu do rodzin z dziećmi, które psa nie miały. I oczywiście jest w artykule od razu informacja, że alergia, chociaż bardziej kot, że różnego rodzaju astmy gdzieś tam mogą zapoczątkowywać te zwierzęta, ale suma zysków versus suma strat jednak jest na korzyść posiadania psa w domu.
Mhm.
Zresztą przynoszone przez psa mikroby do domu również okazują się być bardzo dobre w kierunku uodparniania mieszkańców, szczególnie dzieci, na różne choroby ze świata zewnętrznego. A zatem, jeżeli się zastanawiasz, czy mieć psa, czy nie mieć psa, odpowiedź jest mieć psa. Co robisz? <laughs> Chcesz mnie irytować?
Muszę sprawdzić.
Czy warto mieć psa?
Nie, czytam po prostu, jaka jest, o ile zwiększa śmiertelność picia alkoholu, jedzenia fast foodów albo palenia papierosów. No bo wychodziłoby na to, że można mieć psa na przykład i sobie pozwolić sobie na jakąś używkę i wtedy to się zeruje.
Ej, dobra. I pić. Otóż zmartwię cię.
Nie, to tak nie działa?
Otóż zmartwię ciebie i ciebie również. Jak oglądasz, a oglądasz, bo wiem, doktora Skoczylasa. Jak oglądasz Bartka też, doktora Kulczyńskiego.
Bartka też. Kulczyńskiego.
Jak oglądasz czasem, bo ja na przykład oglądam chłopaków, panów doktorów, braci Rodzeń, to dowiadujesz się tak.
Tak.
Taki zwyczaj 13% większe szanse na przeżycie. Takie 20%, 30%. I kiedyś idę ze słuchawkami w uchu i akurat było tak, że słuchałem dwa podcasty jeden po drugim i gdzieś pamiętałem te liczby i wyszło mi już 130%, nie? Że jakby to plus to plus to jest, myślę, to jest mega, nie?
Mhm. To się kalkuluje mega.
Że jak zrobisz tyle rzeczy, to <laughs> możesz przeżyć 258 lat na przykład.
258 lat możesz przeżyć. Plus do tego dokładasz psa i wtedy wychodzi 300, ponad 300, no.
I bierzesz psa, jest czysta. Tak, jest czysta. Także czysta matematyka pokazuje, że warto korzystać z porad tych specjalistów, ale faktycznie jest tak, że dwa oglądasz odcinki tego samego doktora i on mówi, że to i to zmniejsza ryzyko raka o tyle, a to o tyle, a to o tyle. I ja bym osobiście miał ochotę zadać takie pytanie takiemu Takiemu doktorowi, którego podcastów słucham. Może zada.
<laughs> Bo tak, nie błądzi.
Dobre pytanie, nie? Kto pyta, nie błądzi.
Ale błądzą z kolei osoby z wadą wzroku. I o tym jest mój kolejny news.
<laughs> Coś w tym jest na pewno.
Ja również mam wadę wzroku, ale nie taką jak osoba z mojego artykułu.
Że jak płaczesz, to lejesz sobie po plecach.
Jak płaczę, to leję... O, to byłoby ciekawe, nie?
Takiego zeza.
Ale ja miałem zeza sprawowanego, także spoko.
A to przepraszam.
<laughs> Nie widziałeś o tym? Co?
Mama ci wyciera plecy, jak płakałeś.
Nie, sam sobie wycierałem.
Przepraszam. Dobra, już. Dobra, idźmy do newsa.
Ale nie, widziałeś o tym? Mówiłem ci kiedyś, że miałem zeza? <laughs>
Ja myślałem, że znam wszystkie twoje wady.
Ale tego ty nie znałeś. Dobrze, nieważne.
Okej. A masz gdzieś zdjęcia?
<laughs> No nie, chyba nie mam.
On nie może przy mnie zdejmować okularów. Mamy taką niepisaną umowę od wielu lat, że jak chcę... Co ty tam nieraz robisz? Przecierasz oczy? Czy... O, jak chcę umyć, wytrzeć okulary.
Tak.
To umawiamy się, że Konrad go wtedy wyblurowuje, a ja nie patrzę.
Cenzuruję. Dobra.
Okej.
W każdym razie.
Mieliśmy nie przegadywać, miałeś szybko, dynamicznie.
Tak, więc Carmen. Carmen ma 6 lat i mieszka w Madrycie. Ma poważną wadę wzroku, ponieważ ona...
Wzrok jej nie działa. Dobrze. Przepraszam.
Mogę?
Tak.
Ona polega na tym, że nie do końca jej wzrok rejestruje głębię.
No, że na takiej wibracji wszedłem, no.
I schody wyglądają na jak rampa.
O.
W sensie jeśli to niebezpieczne.
Czy to niebezpieczne?
A jak masz 6 lat, masz taką wadę wzroku i jeszcze wiesz, 6 lat, to jest aktywny, chce biegać, chce skakać, no to jest niebezpieczne.
I wszędzie widzisz rampy.
Wszędzie widzisz rampy. Co akurat jest, niby śmiesznie brzmi, ale śmieszne w samej sobie nie jest.
Nie jest śmieszne.
Ona ma właśnie problem z dostrzeganiem tych głębi tych obiektów, więc władze w tej dzielnicy z tego Madrytu stwierdziły, że mogą pomalować schody na kolorowo. Każdy schody na inny kolor. I zrobiły takie tęczowe schody, przez co ta rampa, znaczy właśnie te schody nie są rampą, no bo jest różnica kolorów też, a nie tylko struktury.
No tak.
I taki mały gest, a projektowany właściwie tylko jedną osobą. Można powiedzieć, że w ogóle bez sensu, tak? Wydawanie pieniędzy tylko na jedną osobę, a jednak to jest nauka empatii dla wszystkich. Te schody też są w sumie, możesz sobie zobaczyć w artykule, na samym dole jest zdjęcie. Te schody są dużo ciekawsze, kolorowe, fajne.
Widziałem te schody, tak. Nie, w ogóle takie powinny wszędzie schody. Jakby powinna ustawa o schodach.
Ja też tak uważam, że wszystkie schody powinny być albo tęczowe, albo przynajmniej niebieskie.
Zobaczcie sami.
Niebieski jest mój ulubiony kolor, więc też może być. Dobra, niebiesko-różowe niech będzie i gra.
Ale... No, okej.
W każdym razie fajny gest. Bardzo podoba mi się patrzenie na takie jednostki, szczególnie, że to jest skupienie się na jednostce, a daje to wszystkim wartość.
Bo gdzieś byliśmy, że takie były ławki kolorowe, nie? W ogóle byliśmy na Malcie, gdzie są te łódki kolorowe.
Tak.
Pokaż, Konrad, jak wyglądają łódki w tej wiosce rybackiej. Świetne miejsce w ogóle, idealne.
I w Reykjaviku, w Islandii też są takie pasy.
Okej. Ale kojarzę mojego syna z tą z tą ławką.
Ja też pamiętam, tak.
Chcieliśmy go posadzić na takiej ławce.
Ale się wstydził, że to będzie bardziej LGBT czy coś tam takiego.
Chcieliśmy zrobić mu zdjęcie. Ale nie możemy powiedzieć tak, nie.
Tak, że to nie pasowało mu, że to ideologiczna ławka.
Tak. Coś mi nie pasowało ideologicznie ta ławka.
A to była zwykła tęczowa ławka, tylko tęcza.
<clears throat> Zwykła.
Dobrze, w każdym razie fajny newsik taki.
Fajnie newsik, no powiem ci, Kacper, czasem naprawdę znajdziesz w czeluściach internetu coś niesamowitego.
No gdzie dwa pure happy newsy. Rysiu, pomnik.
Dzisiaj ja będę miał trochę bardziej zwariowany, tak jakby zamieniamy się rolami nieco.
Pięknie.
Pierwszy był zwierzęcy, a drugi o... <laughs> Taka sytuacja. Przyłapał żonę z kochankiem i skazano go na więzienie. Ale nie kochanka, tylko tego przyłapującego.
Mhm.
Sytuacja <clears throat> dzieje się w północno-wschodnich Chinach. Jakiś tam mężczyzna widzi, że żona z każdym dniem zmienia swoje zachowanie. Coraz dłużej zajmuje dojazd gdzieś tam w jakieś miejsce, gdzie się umawiali. No i w któregoś razu postanawia <clears throat> jechać za nią, ten 30-latek. I przyłapuje żonę na tym, jak wchodzi do hotelu i w pokoju hotelowym z kolegą oddaje się cielesnym przyjemnościom. Przyłapuje tą żonę na zdradzie. Są wielkie emocje, bo on przyłapuje ich na gorącym uczynku.
A co, ugniatali winogrona? Na wino? Czy może inne winogrona?
Nie wiemy co. Co się dzieje?
No.
Skruszony kochanek mówi: stary, przepraszam, rozumiem, jesteś zdenerwowany, też bym się wkurzył. Czy 25 tysięcy juanów, czyli 14 tysięcy złotych, wynagrodzi ci to zdenerwowanie? No i ten mówi, w sumie 14 koła to tak, nie?
Mhm.
To się pyli.
No.
Ten plan nie ma wad. <laughs>
No.
I decyduje się na to, że ta rekompensata jest w pełni go satysfakcjonująca. Po miesiącu, kiedy przygotowuje pozew rozwodowy,
A ile, to była jednorazowa akcja, czy wielorazowa?
jednorazowa akcja.
A, czyli za jedną akcję 14 tysięcy.
<clears throat>
Chcę znać cenniki, nie? Jakby, okej, no.
Cenniki, tak, chińskie.
No.
Przygotowuje pozew rozwodowy, no bo zdecydował się jednak, oprócz tego, że przyjął korzyść majątkową w jakiś sposób tą rekompensatę również postanawia się rozwieść z tą żoną i w tym samym czasie dostaje wezwanie na policję, bo oto kochanek, który już nieskruszony po miesiącu, przemyśliwawszy tą sytuację, mówi: nie, nie będzie tak, nie będę płacił za to, że zdradziłem, że jego żona zdradziła ze mną.
Mhm. No.
<clears throat> I idzie na policję i mówi, że <laughs> jest szantażowany.
Ja jestem...
Spokojnie, spokojnie.
Ja siedzę na szpilkach, no.
Jest szantażowany. I co robi policja? Wzywa tego męża zdradzanego, stawia go przed sądem <clears throat> i ten człowiek otrzymuje 6 miesięcy wyroku więzienia i do zapłaty grzywny. 2800 zł, 5000 juanów.
No dobra, czyli dobrze.
2021 rok. Jesteśmy 3 lata temu.
Oczywiście Lu się odwołuje. Lu, bo tak miał na imię ten 30-latek, zdradzany przez żonę.
Mhm. Mhm.
Odwołuje się. Sprawa trwa kolejny rok. W 2020 roku sąd wyższej instancji <clears throat> podtrzymuje wyrok sądu pierwszej instancji, twierdząc, że dowodem na to, że szantażował, jest właśnie przelew na konto i to jeszcze przelew wykonany w kilku transzach, czyli wyglądało na to, że ten szantaż trwa i tam ten zdradzający musi ciągle przelewać te pieniądze.
Mhm. Mhm.
Lu nie daje za wygraną, mimo że to Chiny, idzie do sądu najwyższej instancji w tym roku. No i tu jest happy news, bo sąd najwyższej instancji w końcu przygląda się sprawie i mówi nie, nie, nie. Po pierwsze to kochanek zaproponował rekompensatę. Kwotę ustalili wspólnie, że jest okej.
Ale to były jakieś tam papiery? W sensie, że to było w SMS-ach, czy to było słownie? Nie wiadomo.
Sąd najwyższy zarzucił sądowi drugiej instancji i pierwszej, że niedogłębnie zbadała sprawę, nie przyjrzała się wszystkim dowodom i tak dalej.
Okej.
Więc jakieś dowody musiały być, coś musiało się dziać.
Mhm.
Być może też żona brała udział. To nie jest tutaj akurat istotne. Natomiast tak naprawdę przyczyniła się do tego, że Sąd Najwyższy uniewinnił po pierwsze tego człowieka i przyznał rację, że jakby jest poszkodowanym w tej sprawie i ta rekompensata jest okej, skoro się tak dogadali, to tak naprawdę przyczyniła się opinia publiczna, ponieważ po wyroku sądu drugiej instancji ten Lu zaczął gdzieś tam w mediach nagłaśniać tę sprawę i sprowokował społeczność chińską do bardzo dużego takiego emocjonalnego wydźwięku tej sprawy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dziś jest sytuacja taka, jesteśmy w 2024 roku, że Lu został uniewinniony, czyli fajnie, no bo umówmy się, że przeszedł historię, którą raczej nikt z nas nie chciałby przechodzić, albo część już przechodziła i wie, jak to było, jak ktoś was zdradził. I co? Historia nagłośniona powoduje, że sąd najwyższej instancji przychyla się i go uniewinnia. Pieniądze zostają u niego, nie musi płacić grzywny, a w tej chwili prawnik jeszcze stwierdził, że skoro jest tak pozytywny vibe, no to trzeba iść do sądu w pierwszej i drugiej instancji po odszkodowanie.
O!
Także no tak, no dostali parę w gwizdek, więc
O! To on jest takim mistrzem dostawania odszkodowań, widać. <laughs>
no tak trochę pokrętnie. <laughs>
Ale nie, to musi być przedsiębiorczy człowiek, bo pewnie potem te pieniądze zreinwestował w tą firmę Lu i produkuje ciasteczka maślane.
Na pewno. Także happy news, bo się udało po 3 latach. I co? Ale fajna rzecz na koniec. Jeszcze sąd najwyższej instancji powiedział tak. Podkreśla, że choć zdrada nie jest karana przez prawo w Chinach, to kochanek, wdając się w romans z czyjąś żoną, był winny zachowania łamiącego porządek publiczny, dobre obyczaje i standardy moralne. Nie zdradzamy.
Czy masz jakiegoś newsa? Nie.
Nie, tak patrzę sobie tutaj. Bardzo, bardzo fajnie, ale walczyć o to, że no fajnie, żona ci się puszcza, mówiąc wprost, a potem walczyć w sądzie, żeby udowodnić, że po prostu no ta sytuacja jest w ogóle dziwna, ale no, dobrze, że się dobrze skończyło.
Fajnie dla Lu. Jest dziwna. Tak, 14 tysięcy złotych za... Happy News się skończy. Happy News się skończył, już nie będzie dobrych wiadomości. Chociaż nie wiadomo, może zostańcie. Dobre wiadomości już były, nie, ale faktycznie zaskoczyła mnie ta kwota, nie? 14 tysięcy złotych to nie jest duża kwota. Może ona go generalnie już wkurzała i on postanowił:
No tak, a z drugiej strony no
mam okazję odejść i jeszcze 14 koła przytulić.
Damian, no z całym szacunkiem, jak już została wyruchana, to jej nie odrucha. Tak to się wydarzyło, nie? Więc mógł wyjść...
Czekaj, ja powiedziałem, że jest koniec Happy Newsa dla tych, którzy chcieli tylko przyjść po Happy Newsy, ale jeszcze nie wyłączyliśmy kamer.
Dobrze, ale już jest podwójny... Dobrze, ale no w sumie no tak, no się nie odrucha.
Coś się wyruchało, się nie odrucha, tak? W sensie takim... Mhm.
Czyli w sumie mógł co zrobić? No nie może go uderzyć. Nie może gościowi nic zrobić pewnie. Może jest jakieś prawo, wątpię. A może jest, a może?
Nie no, mógłby... Nie, czekaj.
Nie jest, bo było mówione, że nie jest.
Większość facetów zareagowałaby emocjonalnie, wymierzając prawdopodobnie sprawiedliwość rękoczynem.
No tak, no ale to się nie kalkuluje, no bo przecież to w hotelu, kamery, wszystko wyszłoby jakby, jak jest i to się nie...
Wtedy on by był sprawcą i... Oczywiście. Mój świętej pamięci wspólnik mówił, nie możesz być lwem, bądź lisem. I być może on stwierdził, że to jest jakiś taki pokrętny sposób na...
O.
Myślę, powiedziałeś, <laughs> że wyłudza odszkodowania.
Nie powiedziałem nie, że jest mistrzem w otrzymywaniu ich.
Że jest mistrzem, przepraszam. A mnie się od razu, wiesz, klik włączyło mi się od razu w głowie, jak swego czasu, lata temu mieliśmy handlowców.
No.
I ci handlowcy mieli wszystkie auta zarejestrowane na moją firmę, na mnie. I co chwilę były jakieś stłuczki, ciągle, ciągle.
Mhm.
Oni ciągle komuś wjeżdżali w tył, albo wpadali w poślizg, albo w jakąś latarnię.
Mhm.
Generalnie non-stop. Co jedna bardziej spektakularna.
Mhm.
I taki był pech w tej historii, że prawie zawsze na te stłuczki przyjeżdżał ten sam policjant.
Mhm.
Ten drugi był inny, a ten policjant, świętej pamięci, już nie żyje. Szkoda, <laughs> fajne, bo mieliśmy taką zabawę w policjantów i złodziei trochę przez jakiś okres czasu. Któregoś razu mój pracownik spektakularnie w Bielsku wjeżdża w skrzyżowanie, rozwala 4 samochody przed nim.
Mhm.
Jakby wszyscy widzieli, że jest czerwone światło, on nie widział. Tak twierdził.
Okej.
I okej. Rozwalił samochody. <laughs> I jakby uwaga, wszystkie te stłuczki, albo te wypadki powodowały, że my tak, płaciliśmy wyższe składki za ubezpieczenia, bo to zawsze my byliśmy sprawcami.
Może miał problem z głębią kolorów. Mhm.
Za każdym razem.
Mhm.
I ten policjant wychodzi z auta, widzi mnie i mówi tak. Pan kombinuje z ubezpieczeniami. A ja mówię, panie P.
No.
Bez nazwisk. Mówię, niech pan pomyśli logicznie. Przecież to nie ja zabieram, tylko mi zabierają. W sensie uderzamy my, to znaczy my jesteśmy winni, z naszego OC idzie.
No. No tak, ale gdybyś zawsze uderzał w różnych ludzi, masz 10 kolegów, wiesz, nie ma czasu Facebooka, ty w nich uderzasz, no.
Ale nie, czekaj, czekaj. Masz autokasko i OC na tym aucie. Płacisz z wyżki na 20 samochodach w firmie. Nie ma prawa to się spinać, nie?
No tak. Jak się pokaże całościowo obrazek, to nie.
Tak. Ale on to wiedział przy każdej z tych stłuczek, mówi, kurczę, znowu, znowu, znowu.
No.
I on mówi, pan kombinuje na ubezpieczeniach. Czy nawet ty kombinujesz na ubezpieczeniach.
No.
Może tak nawet na ty. Ja mówię, ale jak? Przecież to my uderzyliśmy, a nie nam uderzono. A on mówi tak, ja właśnie jeszcze tego nie rozumiem, ale ja to rozkminię. <laughs>
<laughs>
I historia była przez lata powtarzana u nas w firmie, jak to... Ja nie doczekałem się, niestety ten policjant odszedł z tego świata. No i co? Tajemnicę zabrał do grobu, bo <laughs> myślałem, że mi chociaż on wyjaśni, w jaki sposób ten proceder wymuszania odszkodowań u nas funkcjonuje, bo działał to w drugą stronę.
Mhm.
Mieliśmy odwrotny proces, odwrotne wymuszanie.
Taka incepcja trochę.
Incepcja. Tyle na dzisiaj.
Dobrze, to czy my skończyliśmy, tak, także dziękujemy, widzimy się w niedzielę.
Tak. Jeśli byliście z nami, to fajnie. Jeśli nie byliście, to też fajnie. A to się nie dowiecie.
A planujemy niedługo rozmawiać z ludźmi.
Wiesz, że jeszcze się nie pożegnamy.
Nie wiem.
Mamy listę osób, z którymi chcemy się spotkać. Jesteśmy, no już się coraz więcej w tym temacie dzieje. No i mamy doktor Ewę Wojdyło Ostasińską, która, no ja jej słucham od paru miesięcy, pokazywałem ci.
Hmm?
I nagle ona się staje tak popularna, nagle była u Wojewódzkiego była 2 tygodnie temu, w poranku na Onecie.
Hmm? Okej.
I się zastanawiam, czy ona będzie chciała przyjść do nas tutaj, do różowego programu, pogadać z nami. Jeśli macie jakieś wtyki, to pomóżcie skontaktować się z doktor Ewą Wojtyło, bo naprawdę zacna postać i ubarwiłaby mocno program Happy News.
Hmm?
I myślę, że zadalibyśmy sporo fajnych pytań, które mogłyby... Spodoba wam się.
Tak.
Dziękujemy za dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień.
Cześć.
Cześć.
Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic nad zdrowie. Ani lepszego, ani gorszego, bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody i dar urody.
Już.
Dobre są, ale gdy nie masz siły i świat niemiły, Happy Newsie drogi, Damianie drogi, zacznij od jakiejś 500+ albo zapomogi.